Cześć. Dzisiaj malowanie. Dzisiaj tylko pierwsza warstwa farby. Kinga wam zaraz o farbie opowie. Ja sobie teraz narożnik tylko wyciągam, żeby było ładnie. A i nie było filmiku z wczoraj bodajże, bo już nie kręciłem o silikonowaniu, tak?
Tak.
Nie, nie silikonowanie, akrylowanie. Wczoraj akrylem sobie narożniki przejechałem i doschły na dzisiaj, więc dzisiaj można malować. Tutaj sobie malutkim wałeczkiem przy narożnikach. Ładnie, żeby nie było śladów. Tutaj rozciągnąć farbę, żeby się schodek nie zrobił. No i w ten sposób. No tutaj już końcówka, to już nie będzie tak widać. To będzie, bo tutaj skończyłem. Tutaj nakładam ze 3 wałki farby. Rozciągam. I tutaj wam Kinga zaraz pokażę, o co chodzi. Nie wiem, czy to będzie być dobrze widać. O, i jak są jakieś zwałka. I teraz przy rozciąganiu Kinga pokaże w dół i z powrotem jakby 1/3 wałka.
Żeby to równiutko pokryć. I jak widać, lampa jest zamontowana, bo przy lampie widać wszystkie, gdzie zostają
Jak ja to nazwałam? Fafluny.
fafluny powałkowe, czy jeszcze inne, tak jak o, z wałka. A tutaj bardziej chodzi o, jak jest wałek za mokry, z boku wałka zostaje ślad. A przy lampie to bardzo dobrze widać i można to sobie rozprowadzić, że nie widać. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Kinga pokaże. O, jest ładnie.
Światło skacze. Widzisz?
O, nie wiem jak z ostrością, ale to chyba łapie. I tak wygląda malowanie. Kinga wam opowie też o farbie,
Dlaczego ja?
bo znalazła jakąś nowość. Cena też nie nowa,
<laughs> Dobra.
ale farba bardzo dobra. Nie chlapie.
Fajnie się... Właśnie, nie chlapie. Nakłada się ją fajnie. I teraz tak. <clears throat> Wybraliśmy farbę Fluggera. Ze względu też na to, że szpachle mieliśmy Fluggera. Grunt też. I jest kilka rodzajów farb. Ta jest Dexo 5. Ona ma pierwszą klasę ścieralności i jest hydrofobowa. Nadaje się do kuchni, do łazienki. Tam Florek sobie maluje. Podobno jest lepsza od zwykłej. A, co się dowiedziałam? Nie warto na nią kłaść lakieru, co było w pierwszym naszym pomyśle, żeby położyć lakier w łazience, ponieważ ona ma właściwości właśnie te hydrofobowe i to by mijało się z celem. Może na przykład po roku użytkowania w łazience i w kuchni zobaczymy, jak to się sprawdza. I później też po pewnym czasie powiemy, jak jest z czyszczeniem tej farby.
Sprzedawca twierdzi, że można ją nie tylko co myć gąbką, ale mogę ją przeszorować szczoteczką. Tylko że właściwości, takie pełne właściwości ta farba dopiero uzyskuje po 28 dniach. Więc przez 28 dni daleko będziemy musieli chodzić od ścian. <laughs> Nie pobrudzić. Zobaczymy, jak wyjdzie. Myślę, że będzie dobrze. A kolor to jest biały z dodatkiem czarnego. W ogóle fajna sprawa, bo jak robicie kolory we Fluggerze, to dostaje się taką nalepkę i tutaj jest wszystko napisane. Ona dostała na 10 litrów farby poszło 13 jednostek barwnika czarnego. No jest taka przełamana biel. To, co chcieliśmy uzyskać, żeby to nie było takie śnieżno-białe, ale żeby było jasne. Bo modna biel, <laughs> którą wzięliśmy jako próbnik, okazała się...
Szara.
Nie, beżowa. Beżowa, tak. Jak położyliśmy ją na ścianie, to... Ale w nazwie było napisane modna biel. Nie wiem, może by po tych 28 dniach faktycznie by to weszło w biel, ale to nie był ten kolor, co chcieliśmy, aby było. Wiecie, co jest najgorsze? Że to trawsko już rośnie. To jest straszne. Trzeba będzie kosiarkę odpalić. Pa!
No to cześć, ja już pomalutku kończę. Ostatni szpalet muszę odmalować. Oczywiście w planach było, że to Kinga miała robić. Ale Kinga kręci YouTube'a. Pod przymusem, ale kręci. Bo mojej wzorowej operatorki nie ma, bo się uczy. Ona by wam pokazała teraz. San tarło kleni. Jakie kleni idą. I co, dzisiaj tylko jeden raz, bo już późno. Znaczy późno jak późno.
Ale chyba schodzi, żeby to wziąć tak metry oblecieć.
Czy druga warstwa pójdzie szybciej?
Druga warstwa powinna pójść szybciej. Muszę sobie drabinkę. A Kinga może wam pokazać, jak ładnie wygląda, że jestem w szoku. Nie spodziewałem się, że człowiek, który tego nie umie, bierze się za to pierwszy raz. Może tak to zrobić.
Dobra, idziemy. Wszystko pomalowane. Tak naprawdę efekt będzie widoczny dopiero po drugiej warstwie i po zamknięciu góry. Tam ostatnie deski trzeba po prostu dobić i wtedy będzie widać. Łazienka była przed chwilą malowana, więc będzie jasno. I kuchnia. Wszystko pomalowane. Sąsiad przygotowuje pole. Nie wiem do czego. Coś będzie sadził.
A mi się jeszcze przypomniało, żeby powiedzieć, że przed malowaniem, żeby sobie ponamaczać wałki w farbie.
A tak, chyba z 15 minut leżały w kuwecie tak mocno na...
Wałki na siłku farbą. Wtedy nie robią się takie zęby, że jest farba, na wałku nie ma farby. Maluję, nie maluję. To też jest ważna rzecz i wtedy od początku ładnie maluję. I co, farby nie żałujemy na wałek, żeby to ładnie pokryć, nie przelać, strukturkę zrobić, a żeby na darmo nie machać wałkiem czy pędzlem bez.
A i jak na pierwszą warstwę poszło niecałe 10 litrów, ale nie oszczędzałeś.
No nie no, po prostu maluję farbą, a nie wałkiem.
Tak jak ja. W niektórych miejscach.
Bo Kinga malowała wałkiem. Macha, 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 na wałku farby nie ma, ale coś tam rozciera niby. Farby też tak naleję, że zawsze mi braknie. Nawet nie wiem, gdzie zostawiłem.
To z 10-litrowego zostało
To jest litr. To jest półtorej może.
litr.
Niecałe.
Na drugą warstwę nie powinien pójść cały.
Płytę na strop.
O właśnie, tak. Dzisiaj przywieźliśmy płyty na strop.
Także dół kończymy. Muszę znaleźć sobie jakiegoś pracownika. To mi przyjdzie i pomoże, bo te płyty ciężkie. Wnosić do góry. Oczywiście wełna. Pierwsza folia u góry, później wełna, później znowu folia. I kręcenie płyt. Jeszcze muszę wkręty kupić, bo też jeszcze nie mam wkrętów, więc wkręty, jakiś klej do łączenia. Do łączenia płyt, żeby w piórowpust coś tam wpuścić. Pewnie soda, czy ktoś tam ma, to muszę poszukać.
I tym miłym akcentem kończymy.
Kończymy. Ja kończę. Kinga mnie kończy.
Ale tak nie do końca. Jak wykończę dom,
To wtedy mnie wykończy.
to wtedy go wykończę. Ale gdyby ktoś chciał i ochotę miał, zapraszam.
Kinga se kupiła grabie. Będzie grabać to.
Tak, muszę to wygrabać, bo wyciągać ten suchy pesz.
Troszkę perzu wyciągnąć, resztę czymś opryskać. Za dużo pryskać nie możemy, bo blisko rzeki.
Albo po prostu dużo osób <laughs> zaprosimy i po kawałeczku,
Okej, ja skończyłem.
czyli pa.
Czyli bye bye.